Po serii komentarzy, w których była żona Macieja Kurzajewskiego, Paulina Smaszcz, zaatakowała go i oskarżyła o zdradę i oszukiwanie rodziny, wywołany do tablicy partner Katarzyny Cichopek ruszył, by odeprzeć atak. Maciej Kurzajewski przez ostatnie miesiące starał się trzymać z daleka od medialnego szumu, jaki ściągnął na siebie związkiem z Katarzyną Cichopek. Prezenter T V P zwinnie unikał dwuznacznych sytuacji i wraz z partnerką skutecznie ukrywał prawdę o relacji z koleżanką z pracy. Mleko rozlało się w dniu czterdzieści urodzin Cichopek, które gospodyni Pytania na śniadanie świętowała w Jerozolimie. O kulisach wyjazdu świat poinformowała była żona Kurzajewskiego. Paulina Smaszcz nie szczędziła przy tym gorzkich słów pod adresem byłego męża, wytykając mu, że jej na czterdzieści urodziny nie dał żadnego prezentu i nazywając go kłamcą. Choć zjadliwy komentarz został usunięty, a Kurzajewski i Cichopek zdecydowali się na coming out i czułości przed kamerą śniadaniówki, Smaszcz długo nie wytrzymała. Po gratulacjach, jakie przesłała zakochanym, przyszła pora na kolejne aluzje i szpile wbijane zarówno byłemu mężowi, jak i jego nowej wybrance. Paulina zasugerowała, że Kurzajewski i Cichopek oszukiwali swoich partnerów, przesłała też wyrazy wsparcia najbardziej pokrzywdzonemu jej zdaniem w całej sprawie Marcinowi Hakielowi. Relaksująca się nad Morzem Martwym para śledzi na bieżąco doniesienia na swój temat. Wywody byłej żony Macieja Katarzyna Cichopek skwitowała postem wrzuconym na Instagram. No, nie mogę uwierzyć w to, co czytam. Napisała pod zdjęciem, na którym widzimy ją leżącą w wodzie z gazetą. Sam Kurzajewski słowa byłej żony skomentował w nowym poście. Zaznaczył, że nie zamierza tolerować zachowania Pauliny. Nigdy nie komentowałem relacji z moją byłą żoną, ani tego, co działo się wewnątrz rodziny.
Nadal nie zamierzam tego robić, ale też nie pozwolę, by moja była żona, z którą, przypominam, rozwiodłem się przed trzema laty, swoimi wypowiedziami celowo wprowadzała w błąd opinię publiczną, i tym samym raniła mnie i bliskie mi osoby, napisał.